W niedzielny poranek w domu Luizy rozgrywały się dramatyczne sceny. Nasza przyjaciółka stanęła przed trudnym wyborem, jaką sukienkę wybrać na niedzielną mszę świętą. Jaką sukienkę wybierze ostatecznie?
Ty, a tego Kuby dalej nie ma, nie?
Nie ma.
Nie, gdzie on jest?
Zadzwonić. Ja mam komórkę, czekajcie.
Mogliśmy tak od razu zrobić.
No właśnie.
I co?
Nie odbiera. Jak zwykle.
Wow, kurde. Słuchajcie, słuchajcie. Ostatnio zastanawialiśmy się, czy warto chodzić do kościoła. Wczoraj miałem takie przemyślenia. Dlaczego właśnie w niedzielę musimy chodzić do kościoła, a nie w poniedziałek, środa czy czwartek?
Niedziela to siódmy dzień, a krasnoludków też było siedem.
No niby tak, no Cristiano Ronaldo też ma siedem na koszulce, no ale...
Chłopaki, co wy za głupoty gadacie? Przecież to było tak. W Biblii było napisane, że sześć dni Bóg stwarzał świat, nie? A w siódmy to odpoczywał. To chyba od tego.
A może ma to też związek z trzecim przykazaniem?
Tak, pamiętajcie, abyście dzień święty święcili.
No właśnie, może to dlatego.
No ale było też piąte przykazanie kościelne. Pamiętaj, aby w niedzielę i święta nakazano uczestniczyć we mszy świętej.
Też, też.
No,
No. Ciekawe.
O, słyszę, że rozmawiacie, dlaczego akurat niedziela jest takim wyjątkowym dniem, kiedy możemy chodzić do kościoła. Słyszałem, dziewczyny, myślę, że wasze racje są szczególnie istotne.
Raczej.
Kochane dzieci, no właśnie, niedziela jest wyjątkowym dniem, kiedy wspólnie z naszą rodziną idziemy do kościoła na mszę świętą, spędzamy czas z bliskimi, możemy zjeść jakiś dobry obiad. To czas, kiedy ładnie się ubieramy, także czas, kiedy nie podejmujemy jakichś prac w domu, nie sprzątamy, nie pracujemy na działce. To czas, kiedy szczególnie myślimy o Panu Bogu i o tych, których kochamy. Bo wiecie, kiedy ktoś kogoś kocha, to nie umie doczekać się spotkania z tą drugą osobą. Dlatego jeżeli kochamy swoich bliskich, jeżeli kochamy Pana Boga, to nie potrafimy doczekać się tego wyjątkowego spotkania i chcemy przygotować się na nie jak najlepiej.
Jutro opowiem Wam o pewnym niezwykłym chłopcu, który nie potrafił doczekać się na spotkanie z Panem Jezusem podczas mszy świętej. A dzisiaj czeka nas pewne kolejne roratnie zadanie. Chciejcie narysować, jak Wy w domu spędzacie niedzielę. Czy może idziecie do kościoła, czy może jecie wspólnie z Waszymi bliskimi obiad. Chciejcie narysować właśnie rysunek, który przedstawia Waszą niedzielę, jak Wy ją spędzacie. Wyślijcie ten rysunek na link zamieszczony w opisie tego filmu. Zachęcamy Was do zrobienia tego roratniego zadania. A nasza młodzież serdecznie znowu Was pozdrawia z naszego kościoła.
Subskrybujcie kanał.
Zostawcie łapkę w górę.
Pa!
Pa!
Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Ciągle czekasz na cud, niespokojny twój duch, a ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Wypatrujesz co dnia, czekasz na jakiś znak, A ja przypomnę, że w ciszy i przy blasku świec cud największy dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. Kiedyś wino i chleb, teraz ciało i krew. Możesz wierzyć lub nie, to naprawdę dzieje się. To naprawdę dzieje się. To naprawdę dzieje się.